Ostrożnie. Zabawnie było zobaczyć Krisia w tym stanie. Dobrze mu tak. Robił się za bardzo luźny. Dziękuję ci, Siddharth. Cała przyjemność po mojej stronie, Bhagyashri. Przepraszam, Rośni. Ale powiedz mi lepiej, kto to jest? Ma zamiar się z tobą ożenić i przyjechał tu na zaproszenie twojej matki? Powiedz prawdę. Przestań. Nic z tych rzeczy. Jesteś pewna? Tak. Nie mów, że Siddharth Kurana wysłał cię tu na przeszpiegi, bo chce kupić tę winnicę. Nie, a wiesz, ten idiota Krish też chce kupić tę winnicę. Znam takich jak on bardzo dobrze. Wszyscy ci rozpuszczeni bogacze są tacy sami. Nie, mylisz się. To nieprawda. Ja chciałem ci coś powiedzieć. Właściwie chciałem ci to powiedzieć tamtego dnia, kiedy mieliśmy wypić razem kawę, ale... Och tak, Siddharth. Próbowałam zadzwonić, ale nie mogłam. Moja mama trafiła do szpitala. Nie wiedziałam, co mam zrobić. Wiem, że pewnie na mnie czekałeś. Przepraszam, Siddharth. Wiesz, bardzo się martwiłam, ale ja... Martwiłaś się? Naprawdę się o mnie martwiłaś? Oto właściwy moment. Powiedz jej prawdę. Przepraszam, tak, mamo? Halo? Siddharth, muszę iść. Porozmawiamy jutro, dobrze? Będziesz tu? Tak, ale porozmawiamy jutro, dobrze? Na razie, cześć. Przynajmniej się o mnie martwiła.